Tak jest, piętnasty czwartek, robimy sobie update rynku i spróbujemy sobie rozszyfrować, co tu się dzieje na, co tu się dzieje na, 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 słuchajcie, na naszym B T C. Bo wiecie o tym, że od-, wszystko od niego zależy i jeżeli on zacznie spadać, no to, to cały rynek zacznie spadać. Jeżeli my dostaniemy na nim jakieś tam wzrosty, no to, to jeszcze gdzieś tam będziemy szybować, y, do góry. Ale powiedzmy, powiedzmy, cofamy się do tego miejsca tutaj. Czekajcie, wrzucimy sobie jakąś H jeden, żebyśmy to więcej mieli tu widocznego. Yy, dobra. Ten lokalny impuls już możemy wycofać. Tą linię trendu wyrzucam na razie. To wyrzucam. Dobra. Yy, skupmy się w tym miejscu. Od, od, y, A T H, y, mamy jeden, dwa, trzy. Ja to traktuję cały czas jako czwórkę. Cały czas jako czwórkę, nie? Czyli jeszcze raz Wam zaznaczę, dla tych, którzy nie byli wcześniej albo nie pamiętają. Na razie uważam, że mamy taki ruch i jesteśmy w trakcie tworzenia, y, fali cztery i powinniśmy dostać jeszcze tutaj, y, jeden ruch, jeden ruch w dół, ok? I, i czekamy tak naprawdę na to, żeby dobrze załadować się, y, w shorty, y, po ten właśnie ruch spadkowy fali, fali piątej, ok? Y, póki co jeszcze jest możliwe, on, ten ruch, już mówię, ten ruch się zaneguje dopiero kiedy my na Bitcoinie wybijemy to miejsce, ok? Czyli to jest dla nas bardzo ważne miejsce, y, na B T C. Jeżeli ten poziom, ten poziom tutaj zostanie wybity, ok, to ja wtedy zmieniam narrację, że możemy go przetestować i możemy nawet, słuchajcie, wybić, yy, no, niższy szczyt, ewentualnie też nawet zrobić A T H, to jest dalej wtedy możliwe. Yy, póki jesteśmy jakby pod tym poziomem, czyli poniżej sto siedem tysięcy, to cały czas uważam, że my jesteśmy, yy, w takim cyklu, yy, spadkowym i potrzebujemy tu jeszcze jakieś jedno, jedno uderzenie. Więc to jest jakby, to jest jakby, żeby się, żebyście wiedzieli, czego się chwycić. Teraz tak, rozszerzamy sobie, rozszerzamy, rozszerzamy sobie ten impuls, bo ten impuls nam w tym momencie nas bardzo mocno interesuje. Więc o co tutaj chodzi w tym impulsie? Zobaczcie. Na chwilę obecną taką najprostszą metodą, jakbyśmy sobie mieli go tutaj wyznaczyć, yy, powtórzenie korekty, to tu mamy pierwszy ruch pięciofalowy, tu mamy korektę w formie ruchu pięciofalowego także, ok. I teraz, y, ten pierwszy wzrost, ten pierwszy wzrost nanosimy od dołka, od dołka do, y, słuchajcie, szczytu. Czyli tej fali mieliśmy tutaj dołek, ok, więc nanosimy go.
I zobaczcie, że na B T C, co prawda nie mamy jakoś specjalnie dociągnięte to jeden do jeden, bo to jest na dziewięćdziesiąt osiem i pół tysiąca, ale zero dziewięć mamy zrobioną. Ja zdecydowałem się na shorta właśnie po osiągnięciu zero zero dziewięć. Teraz skasuję te, te, te boksy tutaj i weźmiemy sobie mierzenie FIBO bazujące na, na trendzie, żeby zobaczyć dokładnie, w którym miejscu my jesteśmy, ok? Czyli zobaczcie. zero dziewiąteczkę mamy, mamy zrobioną. zero dziewiąteczkę mamy zrobioną. Eee, I co tu się dzieje? Tu mamy jedynkę, czyli cały czas jest możliwość podejścia jeszcze dziewięćdziesiąt osiem czterysta sześćdziesiąt, nawet dziewięćdziesiąt dziewięć trzysta i to też będzie ok. Wiecie, o co chodzi? Przełamanie dopiero sto cztery tysiące to będzie wybicie overbalansu. Czyli dopiero jeżeli my przełamiemy sto cztery tysiące, no to jest duża szansa, że my pójdziemy właśnie do tego boksa i tutaj nie będzie to korekta A B C, tylko stworzy nam się impuls, czyli ruch pięciofalowy, ok? Więc to trzeba mieć, to trzeba mieć na uwadze. Dlaczego się zdecydowałem na shorta na grupie w tym momencie? Dlatego, że zobaczcie, z godzinówki wczoraj mam, mieliśmy szczyt, mieliśmy korektę czytelną A B C i mieliśmy wyższy szczyt, ok? Mamy korektę, wybicie tego szczytu i mamy przełamanie, przełamanie struktury z godzinówki. Yy, chyba z czwórki nie ma tego przełamania jeszcze, nie, nie, z czwóreczki jeszcze nie ma. Czy przełamanie z czwórki będzie w tym miejscu dopiero na dziewięćdziesiąt cztery czterysta, natomiast z godzinówki już, już to przełamanie widać. Bardzo dobrze to widać z piętnastu minut. Czyli zobaczcie, mamy szczyt, mamy korektę czytelną, wyższy szczyt i przełamanie. I teraz od tego przełamania, od tego przełamania, często was uczę, z tego pomiaru sześć jeden i tu próbujemy, próbujemy short. Teraz, moi drodzy, bardzo ważna rzecz, bardzo ważna rzecz. Jeżeli my tutaj dostaniemy tylko coś takiego, coś takiego, to to jest korekta. To będzie dalej korekta. Ok? I co? I od tego ruchu pójdziemy do góry. Pójdziemy jeszcze wyżej. Ok? Jedyneczka na czacie, czy to zrozumiałe jest? Czyli jeżeli my się zatrzymamy na dziewięćdziesiąt pięć tysięcy, dziewięćdziesiąt cztery osiemset, to to jest korekta dla tego impulsu. I wtedy co? Spieniężamy się tutaj i tu jest long pod, słuchajcie, wyższe szczyty. Dobra? To to, żeby sobie zapamiętać. Teraz jeżeli ten ruch, jeżeli ten ruch rozwinie nam się głębiej, czyli nawet do, do, nawet do dziewięćdziesiąt trzy sześćset, dziewięćdziesiąt trzy tysiące, już teraz to sobie zmierzymy dokładnie. Jeżeli ten ruch nam się rozwinie, Zobaczcie, do jeden sześć jeden osiem, czyli do dziewięćdziesięciu trzech tysięcy nawet, dziewięćdziesiąt trzy czterysta powiedzmy, tu może być. Tu poszukamy sobie z tej konsolidacji wtedy jakiegoś wejścia. To może być to znowu ruch pięciofalowy. I wtedy, jeżeli to będzie ruch pięciofalowy, czyli mamy jeden, dwa, mamy trzy, mamy jakieś tu cztery i możemy mieć pięć, ok? Jeżeli taki ruch dostaniemy, to potem bierzemy znowu pomiar od tego szczytu do tego dołka i tu dziewięćdziesiąt pięć osiemset wtedy, pod warunkiem, że tu dostaniemy dziewięćdziesiąt pięć osiemset, po korekcie znowu A B C, dołączamy się do znowu ruchu w dół, ok? Czyli jeżeli tu dostaniemy wtedy A B C, to tu lecimy, to tu lecimy, moi drodzy, kolejną, kolejną lagę w dół. I teraz tak, jeżeli to znowu będzie tylko i wyłącznie A B C z tego pomiaru, zobaczcie, bo to wszystko będzie czytelne, nie? W którymś momencie. Jeżeli to tylko będzie A, B, C, no to stąd znowu long. Ale jeżeli tu się znowu zrobi ruch yy, zajebisty w dół, czyli poleci znowu trójka, moi drodzy, no to wtedy ja jestem już jakby mm, pewny, że idziemy przynajmniej po, po yy, nadbicie, nadbicie tego dołeczka, który, który mamy na chwilę obecną. Czyli takie mamy, takie mamy scenariusze na, na y, B T C. I teraz dwójeczka, czy to było czytelne, co powiedziałem? Słuchajcie, mało tych jedynek, mało tych jedynek, kurde. Nie wiem, tylko cztery jedynki, nie wiem, czy, czy nie słuchacie, czy, czy... Bo potem będzie, będzie sto, setki pytań. Dobra. Yy, więc, więc to nas interesuje. Potrzebuję, żebyśmy dostali impulsu, potem po korekcie A B C możemy zagrać tutaj longa i pewnie go zagram. I stąd potem gram pod C, znowu się spieniężam na C i patrzę, co się dzieje dalej. Jeżeli pójdą dalej, to na czwórce dołączenie się i jeszcze jedna laga w dół, nie? To tak na chwilę obecną mamy. I teraz tak, słuchajcie, pod to, pod to yy, dopasujemy, dopasujemy też altcoiny wtedy jakieś, bo cały rynek, jeżeli Bitcoin tu zrobi impuls i tu zrobi korekta A B C, to cały rynek będzie do shortowania i uważam, że albo z tego miejsca, albo właśnie tak powiedziałem, z tego miejsca, gdzie yy, wyjdziemy tu gdzieś wyżej, yy, no to uważam, że potężna hosta, hossa w shortach jest dla nas, nie? Więc yy, wtedy się, wtedy się przyłączamy do ruchu i, i shortujemy ten, ten ruch i zarabiamy po prostu na spadkach, nie? Teraz tak, troszkę inaczej wygląda E T H. E T H mi się mniej podoba.
E, dlatego, że mm, E T H jest szansa jeszcze, że ona nadbije jednak ten szczyt, bo tu mamy jeden, tu mamy drugi i że tu jeszcze wylecimy tym E T H gdzieś nawet do trzy tysiące pięćset możemy tu podejść. Więc słuchajcie, specjalnie tego E T H nie chciałbym jeszcze shortować. Co prawda mam jakiegoś tu delikatnego shorta, otworzyłem sobie tak prywatnie, ale, ale wam powiem, że mm, zobaczcie, Bitcoin spadł jakieś pięćset dolarów, a E T H sobie stoi cały czas w miejscu, nie? Yy, więc tu też, tu też jest jakby, mm, no jest jakby mocniejsze. Albo, albo czeka na to, że Bitcoin po prostu yy, zrobi, o widzicie, jeszcze ważna rzecz. Albo czeka na to, że Bitcoin po prostu zrobi tutaj korektę płaską, czyli Bitcoin będzie budował tu formę znowu trójkąta. Zróbmy sobie tak, żeby to też było dla Was wiadome. Jakąś formę trójkąta tu sobie zrobi, o, bo tak może być, czyli jeżeli tu nie wyjdziemy y, poniżej y, tego dołka, jeżeli nie wyjdziemy poniżej, no to słuchajcie, tu się pobawimy w tym trójkącie i będzie to wybicie jeszcze jedno, jedno do góry. Jeszcze jedno do góry może być zresztą, bo powiedziałem Wam, że A równa się C jest niezaliczone, więc jeszcze tu może być jakieś podbicie. I być może, że Ether na to czeka, że Bitcoin zrobi korektę płaską i wtedy jeszcze jedno podbicie. Więc słuchajcie, jeżeli będziemy widzieć, że nie wybija tego dołka na dziewięćdziesiąt pięć siedemset, to trzeba to spieniężać, brać take profity i wtedy próbujemy się przyłączać do longa pod właśnie A równa się C, yy, czyli właśnie dużo, dużo wyżej. I teraz mamy jakby pełny obraz, pełny obraz rzeczy, yy, co się dzieje, co się dzieje na rynku. Teraz tak, jeżeli chodzi o, o Doge'a, bo Doge'a zagrywamy w tym momencie na bieżąco, yy, to zobaczcie. Mm, Doge'a złapałem praktycznie snajpersko, bo czternaście dwieście czterdzieści pięć wejście na grupie było, a cena doszła do czternaście dwieście czterdzieści cztery. Czyli zobaczcie, na tym Doge'u to albo nam, y, albo nam braknie y, nieraz zero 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 trzy, albo raz nieraz wybiją zero zero trzy, ale staram się go brać jakby tak w punkt. I teraz, i teraz o co, o co tutaj chodzi w Doge'u? W Doge'u macie tak, szczyt, mamy zebranie płynności, ale nie ma zamknięcia się powyżej y, tego knota. Dostaliśmy, dostaliśmy odrzucenie ceny. Teraz tak, tu mamy wybitą strukturę, jakby na to nie patrzeć, na czternaście pięćset pięćdziesiąt osiem. I pisałem tak, że jeżeli Bitcoin by spadał, Bitcoin by spadał, bo tam były już pytania na przykład na support, a co robimy z Doge'em, skoro gramy shorta na, na Bitcoinie. Nic nie robimy. Ten, ten Doge, powiedzmy, nie traktujmy go jako, jako, jako zabezpieczenie, ale yy, przed Ameryką jest, jest szansa, że dam go w B, że dam go w B, bo jeżeli by na Ameryce Bitcoin poleciał do dołu, no to szkoda by było wieść tego, yy, słuchajcie, Doge'a, yy, Doge'a w stracie, nie? Mm, więc yy, przed Ameryką dam, dam, dam B E tu.
I, i będziemy, i będziemy obserwować. Natomiast ten, ten poziom, który tam pisałem, że czternaście pięćset czterdzieści mnie interesuje, że jeżeli ten poziom będzie osiągnięty, to zastanowię się nad take profitem, ale tu niewiele brakło. No i sobie czekam, czekam spokojnie. Czekam spokojnie. Tak patrząc jakby po świecach, patrząc po świecach, co tu się dzieje, no to tu praktycznie tu jest jakieś miejsce, które, które, do którego może dojść, ale to jest dosłownie czternaście pięćset siedemdziesiąt osiem. Tu jest wszystko rozegrane ładnie. O, ten order block jest rozegrany, ten jest rozegrany. Yy, no tu jest jeszcze taki order block czternaście siedemset powiedzmy, no. To to jest jakby maksimum, które, które na chwilę obecną, jeżeli Bitcoin będzie spadał, to jeszcze na jakichś tam podbiciach to jest maksymalne miejsce, na które, które na Doge'u, które na Doge'u w tej chwili widzę, ok? Teraz tak, yy, czekamy sobie na Solankę. sto czterdzieści sześć dałem tutaj yy, swoje miejsce na yy, shorcika i jak zwykle doszli, doszli do, do ilu doszli? Yy, sto czterdzieści, yy, niby sześć doszli, ale mi nie zebrało w każdym razie. O, zebrało wam? Bo doszli idealnie sto czterdzieści sześć widzę na tej świecy.
Nie zabrało mi też.
Brało.
Czyli macie, kurde, mi nie zebrało, nie wiem czemu.
Mi zebrało.
Nie, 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 nie wzięło, nie wzięło.
A nie wzięło.
Mnie też nie, nie wzięło.
Dobra, bo, bo jesteśmy...
Dwóch centów brakło.
Aha, bo czekajcie, bo ja jestem na Binance, na Solanie. No to nie, no to może nie wzięło faktycznie. Ale doszli, doszli w punkcik tak samo. Także czekam sobie na spokojnie, bo jeszcze może być podbicie do tego order blocka. Do tego order blocka, dlatego mówię sto czterdzieści sześć jest fajnym miejscem. Yy, uważam, a dlaczego jest wysoko stop loss? Dlatego, że sto pięćdziesiąt jeden uważam, że mm, chyba nie powinna cena osiągnąć, ale gdyby, ale gdyby, no to wolę mieć tu jakiś bufor bezpieczeństwa. Dałem trzy procent, wolę gdzieś dołożyć jeszcze tutaj yy, wyżej, ale tego, tego shorta yy, de facto, de facto złapać. Yy, teraz tak, link tam widzę, że to też powinien być do shortowania. Eee, czekajcie, już wam pokażę linka. Gdzie ten link jest? Tu jest link. Link też jest do shortowania. Zobaczcie, też struktura jest wybita, czyli mamy, mamy dołek, e, przepraszam, mamy szczyt, mamy korektę piękną po szczycie, czyli tu jest nasz O P D E K, mamy wybicie nowego szczytu, czyli mamy potwierdzony, tak? Mamy potwierdzonego O P D K, mamy złamanie struktury, mamy złamanie struktury, mamy teraz wyjście A, B, C i teoretycznie wygląda, wygląda tak, jakby stąd, stąd miał się zwalić mm, gdzieś w granice nawet, no słuchajcie, ja bym tu gdzieś obstawiał na chwilę obecną, trzynaście, trzynaście pięćdziesiąt dwa.
trzynaście pięćdziesiąt dwa, więc yy, jeżeli, jeżeli on nie wybije tego, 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 tego szczytu tutaj, yy, no to wam powiem, że warto sobie też jakąś pozycję, no bo to ładnych parę procent jakby na to nie patrzeć będzie, nie? Sprawdźmy sobie to. Powiedzmy, że tu się by go gdzieś złapało. Yy, no to zobaczcie, siedemdziesiąt procent R O I, no to nie jest, nie jest źle, nie? Nie jest źle. Więc tak widzę na chwilę obecną. Tak widzę na chwilę obecną. Solana, bo tam też pytaliście yy, do ilu, no to Solanę tak będę chciał przytrzymać do, do tego boksa, którego żeśmy sobie rysowali już kiedyś. To jest około stu trzydziestu dolarów, nie? Około stu trzydziestu dolarów, więc, więc słuchajcie, tak to wygląda na chwilę obecną. No i teraz czy mamy pytanka jakieś?
Chyba wyczerpałeś temat.
No wiesz co, no bo wiesz, no tym, co ja się teraz interesuję, Mirek, no to wiesz o tym, że tych shitów raczej nie gram. Gram same te takie, powiedzmy, topki, no bo je, je wiesz, je to idzie przewidzieć, nie? A jak włączysz jakiegoś takiego, wiesz, brokoli, jakieś te, te syfy wszystkie, to niby jest analiza, niby trzymają, a za chwilę jest taka laga na trzydzieści procent, no i wiesz, i, i, i analizę sobie możesz włożyć wtedy do kieszeni, nie?
No tak wiem, bo gadaliśmy nawet ostatnio y, dwa dni temu i, i przegadaliśmy ten temat.
No. Dokładnie, także ja się trzymam jakby swojego, trzymam się tych swoich planów i tak dalej. O, X R P jeszcze, słuchajcie, X R P też, yy, też tu dostał korektę A B C, yy, A B C dostał korektę i teraz pytanie, czy on tu będzie robił piątkę z tego ruchu, nie? No bo tu w ogóle, yy, zobaczcie, pierwsze podbicie, znaczy pierwsze zejście, bo pierwsze struktury jakby tu są połamane, nie? Tu są przetestowane i poszło. Yy, I to jest jakby jedno. I teraz zobaczcie, i tu ten ruch raz, dwa, trzy, cztery, pięć, tu jakby na to nie patrzeć jest, bo nawet jeżeli by to by brane było za czwórkę, to tu jest piątka po długiej trójce. Więc jest impuls, prawda? Jest impuls na, na X R P. I teraz słuchajcie, X R P, jeżeli by się udało, mówię, jeżeli by się udało, nie wiem, czy się uda, jeżeli by się udało, żeby on doszedł do, yy, no w to miejsce dwa dwadzieścia sześć, dwa dwadzieścia osiem, uwaga, dwa dwadzieścia sześć, dwa dwadzieścia osiem, możecie zapisać sobie, czyli do tego boksu jakby mi doszedł, no to uważam, że to jest fajne miejsce na shorta. Fajne miejsce na shorta.
Dwadzieścia sześć.
Tak, dwa dwadzieścia sześć, dwa dwadzieścia osiem. Tylko słuchajcie, żeby była jasność, nie stop loss tutaj gdzieś, albo nie wywalić od razu całą pozycję, tylko, bo stop loss musi iść nad ten szczyt. No bo wiecie, jeż-, jeżeli to jest impuls i to będzie, to będzie A, B i C, i C, no to ta cena tutaj powinna dojść i stąd powinniśmy dostać odwrócenie. Ale żeby nikt nie był zdziwiony, że na przykład podejdą do siedem osiem czy do złotej strefy i tu już będzie płacz. Yy, no bo słuchajcie, no tą stratę chwilę by trzeba było też przetrzymać, a to jest, y, jakieś pięć procent, nie? Mm, do stopa to nawet więcej będzie sześć. Więc tu należy sobie wziąć trzy procent, jakby wyszli gdzieś jeszcze wyżej na siedem osiem, czyli do złotej strefy dwa trzydzieści pięć, dwa czterdzieści, to tu sobie dołożyć, wtedy macie lepsze entry, macie lepsze entry, będzie entry wtedy dwa trzydzieści cztery i do stopa macie wtedy cztery procent około nad jeden trzynastkę, no nawet pięć procent. I, i, i słuchajcie, i wtedy jest do pociągnięcia, bo jeżeli my na Bitcoinie dostaliśmy faktycznie już A B C, albo nawet nie zrobimy, nie dojdziemy do, do tego, y, jeden do jeden, no to tu od tego momentu naprawdę mogą być grube shorty. Mo-, mogą być grube shorty. No chyba że Bitek wybije sto siedem, no to wtedy się zmienia, y, całkowicie, y, temat i przystępujemy jakby do, do rozpracowania rynku w drugą stronę, nie? Słuchajcie, tyle ode mnie. Tyle ode mnie. Kawa na ławę wyłożone. Uważam, że prosto, zwięźle na temat i...
Pytanie, Mario, będziesz, będziesz pisał, jak będziesz otwierał te, te pozycje? Czy
Tak, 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 tak. Oskar, bo teraz wiesz, mniej było zagrań, no bo tak naprawdę nie wiedziałeś, w którą stronę idziemy za bardzo, nie? Natomiast jeżeli teraz już złapiemy, złapiemy te, y, wiesz, maksyma, jakby poosiągane, no to jedziemy, bo to, bo to prawda jest taka, że to jest dla nas druga szansa.
bo to już takie swingi będą, nie?
Tak, to jest dla nas druga szansa.
Okej, to ten, to jak coś, to, to będziesz pisał, bo dzisiaj nie wiem, czy będę, będę przy...
No. Tak, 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 tak. Nawet nie wiem, czy wiesz, czy teraz więcej live'ów się nie porobi, no bo, no bo jak już będę widział, że wiesz, yy, że, że
Okej. Bo na odcinku mogę być, ale gapić się w wykres mi ciężko teraz, wiesz?
no zgadza się, zgadza się. No wiadomo, że każdy tam pracuje, coś tam, nie?
Dlatego się pytam.
Także, także będziemy, będziemy w ten sposób, będziemy w ten sposób robić.
Okej, no to super. Dobra, ekstra, mega.
No mam nadzieję, że już się wyklaruje i, i że jak odwrócimy, no to ogień wtedy do pieca i, i słuchajcie, i te depozyty robimy, tak jak było na, na yy, początku, jak wzrosty były.
No to super.
Dobra, moi drodzy, no to, no to dzięki. Ja tyle, co wam chciałem przekazać, żebyście wiedzieli po prostu, o co kaman na rynku i, i, i pilnujemy teraz.